Cześć, z tej strony Sportowy Majkel i dzisiaj właśnie się wybrałem z grupą z Tczewa na bieg zagraniczny, pierwszy mój, czyli w Berlinie. Dzisiaj pobiegnę parkruna. To będzie taki pierwszy bieg za granicą, także zmierzamy, już jesteśmy w tym parku, co będzie bieg. Zaraz odpalamy rozgrzewkę i później cały start, to całą trasę, no to nagram, postaram się nagrać. Treningowo dzisiaj nie, na maksa, także spoko. No i dotarliśmy na start. Można zacząć rozgrzewkę. Wiadomo gdzie i jak. Także lecimy tuptać.
Hello!
Hello!
Any milestones? Jemand mit einem Meilenstein heute? Bei uns gibt es so Meilensteine fünfundzwanzig, fünfzig. Any milestones? Ready? Yes!
Ready! Park! Drei,
No i polecieli. Nie za szybko dzisiaj. Pogoda dopisuje. Bezwietrznie, słoneczko pięknie. Także swoje. No i pierwszy mi uciekł, ale jadę co swoje. Także za mną też lecą biegacze. Taki podbieg. Patrzcie. Mocno. Ale leci. Jak na pachołku. A tu mamy zbieg. I wybieg dla piesków. Jest git. Jeszcze kilometr. I ostatnie czterysta metrów. Także luz.
Zaraz będzie mety. Także spoko. A i tak miałem już lżej pobiec, a tu o! Takie rzeczy. Dobra, meta. Oh. Oh. Thank you. siedemnaście czterdzieści jeden. Górka wymęczyła, ale tempo też było szybkie.
Już na luzie, no to na schładzanku teraz kilometr składza-, schładzania. I co, trasa? No myślałem, że będzie płaska, a tu o, zaskoczenie. Podbieg jak na pachołku, taki zabijas. Podbieg troszkę wymęczył. Był mocny, ale drugi dobiegłem do mety. Także luzik. Myślałem, że uda mi się być na pierwszym miejscu, ale no niestety się nie udało. Nie chciałem też tam już lecieć tak na maksa, że na życiówę bym leciał. To, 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 to nie. Tak lecieć na maksa dzisiaj to po połówce to nie dałbym rady. Także pogoda fajna, świetna. Słoneczko dopisało, nie wiało. Fajnie się biegło. Tylko jeszcze czuć te chyba zmęczenie. Także jeżeli wam się filmik spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i widzimy się w kolejnych materiałach. A ja, jak jeszcze nie widzieliście, jak jeszcze nie widzieliście filmiku z półmaratonu mojego, gdzie życiówkę yy, poprawiłem w Poznaniu, tak, także zapraszam do tego materiału. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć i do zobaczenia. Hej!